Profil 3-5. Nie trzeba ci przypominać, że życie jest szkołą trudnych doświadczeń, jednocześnie wypełnioną radosnym chaosem, w którym kwitniesz, napędzany swoim czarem i charyzmą. Niemal widzę, jak udajesz Jamesa Bonda. Nadymasz policzki, przecierasz czoło i mówisz: wiem jak jest, ale żyje się dalej. Ból i przyjemność to nieodłączne elementy życia, choć podejrzewam, że przez swoje balansowanie na krawędzi zaznałeś w nim więcej cierpienia, podejmując ryzykowne wyzwania i stopniowo wyciągając wnioski z kolejnych potknięć. Ze wszystkich profili jesteś najbardziej skłonny do stawiania się w niebezpiecznych sytuacjach tylko po to, by dowiedzieć się, co się może wydarzyć. Twoja nienasycona dociekliwość i ciekawość świata sprawiają, że jesteś swoim największym wrogiem. Poruszysz niebo i ziemię w pogoni za przyjemnościami. Jesteś niestrudzony w swoich podbojach i przyjmujesz życie takim, jakie jest. Żyjesz szybko, a ze swoich porażek wyciągasz wnioski na przyszłość. Życie nieraz zapędzi cię w kozi róg, złamie serce, rozczaruje i skrzywdzi, podsuwając w twoją stronę problemy pod przykrywką wspaniałych możliwości. To prawie tak, jakby twoją rolą było doświadczać i znosić wszystko, by przecierać szlaki innym i uczyć się znosić przeciwności losu. Jesteś zdolnym liderem, który umie dostosować swoje zachowania w krytycznych momentach. Przewodzisz innym z mądrością, mającą wizjonerski rys, ale jest w tobie też coś z buntownika, który chce rzucać wyzwania autorytetom i udowadniać im, co tak naprawdę działa, a co nie. Chcesz być siłą napędową zmian we wszystkich dziedzinach życia. Twoja zdolność adaptacji sprawia, że jesteś ekspertem od kryzysów. Nie jeden już przeżyłeś, przetrwałeś i wiesz, jaki będzie koniec. Fascynującym elementem tego profilu jest mieszanka trzeciej linii, która potrzebuje żyć pełnią życia, z iluzoryczną, hipnotyczną naturą piątej linii, która zmienia cię w charyzmatycznego uwodziciela, subtelnie wciągającego innych w relacje, projekty i dążenia.
Osoby o tym profilu nie mają jednak w zwyczaju nawiązywać niezobowiązujących relacji i odchodzą, jeśli ktoś nie wykazuje trwałego zaangażowania i tym samym nie utrzymuje ich zainteresowania. W dalszym ciągu jednak opracowują strategię, ciągle eksperymentując, rozważając wielkie idee i zastanawiając się, jak działać, aby szło po ich myśli. Gdybyśmy mieli szansę porozmawiać na żywo, twój styl komunikacji i oczywista radość z życia sprawiłyby, że czułbym się serdecznie przyjęty i zaangażowany w naszą interakcję. Mógłbyś zrobić na mnie wrażenie marzyciela, opowiadając mnóstwo szalonych anegdot, z pełnym autoironii humorem, skutecznie ukrywając cierpienie, którego w tamtym czasie doświadczyłeś. Kiedy snujesz opowieści ze swoim trafnym dowcipem, jesteś jedną z najzabawniejszych osób w towarzystwie. Humor jest zarówno twoim lekarstwem, jak i głównym sposobem na odwrócenie uwagi od trudnych tematów. Jednak osoby o profilu 3-5 nie są w stanie zawsze patrzeć na życie przez różowe okulary. Niektóre doświadczenia mogą okazać się zbyt trudne. Możesz dojść do punktu, w którym będziesz pragnął jedynie spokoju ducha. Będziesz miał dość prób, udręk i testów i zechcesz po prostu przestać walczyć. Kiedy osoby o profilu 3-5 czują się pokonane, poddają się pomimo największych wysiłków, ale ich duch nie spocznie i zawsze będzie popychać ich w stronę nowej przygody. Obecność trzeciej linii sprawia, że nigdy nie przestaną próbować wszelkich możliwości, relacji, projektów, podróży, przedsięwzięć, produktów i stylów życia. Twoja nieświadoma piąta linia musi się czasem mocno napracować, aby prawdziwe życie sprostało twoim fantazjom. Ostatecznie szukasz nagrody za wszystkie swoje trudy. Chciałbyś mieć tę wyjątkową osobę, która wniesie do twojego życia wewnętrzny spokój pośród chaosu. Kiedy już ją znajdziesz, twoje zaangażowanie w wasz związek będzie całkowite. Akceptując chaos, akceptujesz siebie. Życie nigdy nie będzie polegało dla ciebie na znalezieniu miejsca docelowego, a na wiecznej podróży. Pogódź się z tym. Znajdź lekarstwo w poczuciu humoru i chłoń kolejne mądrości, które sprawiają, że ludzie tak bardzo ci podziwiają.
Gwarantuję, że pod koniec swoich dni będziesz mógł pochwalić się życiem pełnym podróży, miłości, sukcesów i przegranych. Zgromadzisz prawdziwą skarbnicę osobistych doświadczeń, które będziesz chętnie wspominał i rozważał. Relacje z osobami o profilu 3-5. Z dużym prawdopodobieństwem można przyjąć, że osoby o profilu 3-5 tak naprawdę nie zdają sobie sprawy z tego, jak bardzo są niespokojne, szczególnie w związkach. Oczywiście dzięki swojemu talentowi mówcy będą w stanie zawsze powiedzieć właściwą rzecz, ale kiedy będą głaskać twoją twarz i szeptać słodkie słówka, miej baczenie na to, że jednocześnie małymi krokami zbliżają się do wyjścia. Klauzula chroniąca przed ucieczką partnera powinna być zapisana w każdej umowie miłosnej z osobami mającymi trzecią linię, zwłaszcza w połączeniu z marzycielską linią piątą, która wnosi silny powiew romantyzmu i lubi wielkie obietnice. Osoby o profilu 3-5 stale poszukują idealnego związku i nie pójdą w tej kwestii na kompromis, rezygnując ze swoich oczekiwań. Zanim będą w stanie całkowicie zaangażować się w relacje, muszą poczuć, że partner zna je i rozumie na każdym możliwym poziomie. Są też bardzo wybredne w poszukiwaniu życiowego towarzystwa. Istnieje jeden niezbędny składnik, który musi znaleźć się w każdym związku z osobami o profilu 3-5, a mianowicie śmiech. Gdy życie pogrąży się w ciemnościach, bądź źródłem światła. To głęboko emocjonalni partnerzy, którzy pragną płakać ze śmiechu, by zrównoważyć łzy powodowane bólem. Kiedy czują, że osiągnęły swój cel, wnoszą do związku najwyższy możliwy poziom zaangażowania i stabilności. Przygotuj się tylko na to, że staniesz się częścią ich nieustannej pogoni za wielkimi marzeniami. Dopasowanie. Idealnymi partnerami dla ciebie są inne osoby o profilu 3-5 i 6-2. Bezproblemowo porozumiałbyś się również z profilami 3-6, 5-1, 5-2 i 6-3.